Młodziak już do lodowej świątyni nie podjął. Ech, jak to się mówi, nie podniósł rękawic, bo trzy kilometry. Jeszcze mi zostało pewno z kilometr, zaraz sprawdzę. Mam nadzieję, że zaraz tam będę. Sam jestem ciekaw, czy warto, czy nie warto. A na pewno wam to powiem, oglądajcie. Powiem wam, że to też spora górka. Udało się wejść. I co? I atakujemy, zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Bez raków można włazić. Mam nadzieję, że za darmo, jak było napisane. I bach. No robi wrażenie, powiem szczerze. Nie ma tragedii. Tak to wygląda. Za chwilę ja będę to oglądał. Ech. Tutaj jeszcze są takie wariacje. A tu nawet można wejść do Jana Pawła. O! Nasz papież Polak. Jan Paweł. Idę sprawdzić, czy w tym drugim coś jest, czy już nie ma. Bo już chciałem uciec. Wow! Jest, też fajnie. Zobaczcie, ile tutaj Arturów. <clears throat> Niedźwiedź to Artur w jakimś języku, już znowu nie pamiętam. Zawsze mam z tym problem, ale zaraz wam pokażę największego wariata zombie. O, zobaczcie, jaki Artur groźny.
Taki bydle, jak ja. To jak ładnie oświetlone, jak widzicie. Zobaczymy, ile kosztuje ticket, jak coś to zjadę. Jak nie, to nie. Miałem mieć takie kurde właśnie foto, ale wiecie z czym, z Łomnicą. A mam z Chrepkowu. Hrebenok. Z Hrebenok mam. A miało być z Tarnicą. Dobra, zbiegam i lecę do mojej.